Cześć, właśnie rozpakowuję z foremek nowe serie mydeł. Mydła o składzie masło shea, olej kokosowy i ekologiczny olej rzepakowy. W takiej kolejności, jakiej wymieniłam, jest ich właśnie największy procent, czyli najwięcej masło shea, później olej kokosowy i olej rzepakowy. Jedna seria tych mydełek ma w sobie kurkumę kosmetyczną. Ta kurkuma kosmetyczna różni się od tej, którą używamy jako przyprawę do jedzenia. Są dwie odmiany kurkumy. Ja tą kosmetyczną nabyłam podczas mojego pobytu w Indiach. Aczkolwiek można ją też zakupić u nas przez internet. Ma bardzo fajne działanie, szczególnie na cerę twarzy. Można jej używać do na przykład maseczek. Tą kurkumę rozcieńczyłam wcześniej w olejku migdałowym. Dodałam do całej masy. Oprócz tej kurkumy kosmetycznej, olejku migdałowego, mydełka te zawierają olejek eteryczny z imbiru. Olejki eteryczne oczywiście z doTERRY. Są one certyfikowane jako terapeutyczne. Wiele z nich można używać wewnętrznie, można je dodawać do wody, napojów. Olejek z imbiru ma właściwości antybakteryjne. Jeszcze kilka takich właściwości, które bardzo dobrze działają na skórę, na ciało. Na pewno jeszcze to opiszę. Czyli tak, jedna seria jest właśnie z kurkumą i z imbirem. Druga seria, którą wczoraj zrobiłam, zawiera węgiel aktywny. W takim samym składzie bazowym, jak wspomniałam wcześniejszą serię. Jeśli chodzi o olejki eteryczne, które dodałam do tego mydła z węglem aktywnym, to jest znowu imbir, kardamon i trzeci olejek to ylang ylang. Okazuje się, że te trzy olejki razem w połączeniu mają <clears throat> bardzo fajny zapach, plus wszystkie mają bardzo dobre właściwości. Jestem pewna, że będą miały bardzo dobre działanie. Dobra, teraz zrobimy sobie taką małą próbę, używając resztki odcięte z tych mydeł. Dobra, może tak zacznę od kawałka tego z węglem aktywnym. Tutaj mam trochę wody letniej.
Jejku, jaki zapach. Szkoda, że nie możecie tego poczuć. I tak, to mydło z węglem aktywnym, ale zobaczcie, piana jest całkowicie bialutka. Pieni się świetnie. Mam już wodę wymienioną. Dobra, więc próbujemy teraz to z kurkumą kosmetyczną, z imbirem i olejkiem migdałowym i w ogóle cały ten skład jest taki, że jestem przekonana, że też <clears throat> będzie pozytywny. Mega się mydli. Już mam ochotę już na całe ciało sobie to nałożyć. Jej. Super. Jestem zachwycona. Zobaczcie tą pianę. Użyłam tylko mały skrawek. No słuchajcie, moja skóra jest przegładziutka. Bardzo przyjemny w dotyku. Nie czuję żadnego swędzenia, podrażnienia, nic z tych rzeczy. Raczej należy do tych ze skórą całkiem wrażliwą. Mega jestem zadowolona z tych moich nowych mydełek. <laughs> Także zapraszam też do próbowania. Oczywiście cały czas polecam też mój bestseller, czyli mydła konopne.